Żonaty i dzieciaty kropka p l. Blog audio. Czyta autor. Balety. Niezależnie od sposobu wywodzenia rodowodu tego czasu poza czasem, jesteśmy w karnawale. W profanum. Poza, bo przecież z definicji samej jeszcze przed świętością. To czas zabawy i uciech prostych, nierzadko i prostackich. Odwołując się do bachtinowskiej karnawalizacji, pełen groteski, epatowania niestosownością języka i zachowania, aż do bluźnierstw i profanacji. Oczywiście częściej jawi się karnawał przez pryzmat wystawnych balów, pełnych przepychu strojów, potraw sutych równie co i zakrapianych, jako czas muzykowania i roztańczenia. Nasze dzieci czekały na ten moment, by móc się nim nacieszyć. Powielokroć, na różne sposoby. Najmłodsze przygotowywały się bardzo pilnie. Sprawdzały, które stroje i przebrania są najfajniejsze. Wiązało się to z niekończącym przebieraniem się, porzucaniem strojów jednych, by oddać się innym kreacjom. Najczęściej schemat był podobny. Metamorfozy dokonywały się zwykle od biedronek i aniołów skrzydlatych, przez roboty i rycerzy, na księżniczkach kończąc. Początkowo dziecięce poszukiwania wymagały od nas, rodziców, sporo zaangażowania. Już to w postaci wyszukiwania części garderoby, którą można przysposobić do pożądanej kreacji. Już, bo sprzątać porzuconych artefaktów tej zabawy nie było komu. Po krótkim okresie adaptacji dziewczynki przebierały się już same. Część elementów przebrań trzeba było kreatywnie wytworzyć, rzadziej dokupić. Koci ogon? Nie ma sprawy. No, ale jeśli ma być kot, to musi mieć i buty. I to nie jakieś, tylko nie byle jakie, bo z cholewkami, błyszcząco stukające, no i po kolana. A kapelusz? Magiczny musi jakiś, bo ten u nas zmieniał się w stylową bejsbolówkę, czapkę z pomponem lub słomkowy kapelusz. Na szczęście udawało się przywrócić i ten bardziej zgodny z pierwowzorem. Tworzenie stroju robota wymagało z kolei umiejętności introligatorskich i malarskich. Kartony same malować się nijak nie chciały, ale rąk do pomocy akurat w tym zakresie nie brakowało.
Okazało się jednak, że poruszanie się w takim stroju i, co najważniejsze, w codziennych dziecięcych aktywnościach stanowi bardziej ograniczenie naturalnej ekspansywności niż ich wspieranie. Już drugiego dnia w korpusie robota musiał mieszkać kot. Z akcentem na musiał. Całe to zamieszanie z przebieraniem stało się szybko codziennym dziecięcym rytuałem. Sytuację pogłębiał fakt, iż dziewczynki z powodu choroby nie chodziły do przedszkola. No i mieliśmy karnawałowy dzień świstaka. Najgorszym okazał się moment, w którym do dziewczynek dotarło, że przedszkolny bal karnawałowy odbył się bez ich udziału. Tyle starań, emocji i nic. O szczęściu w tym nieszczęściu napiszę jeszcze na koniec. W klasach jeden trzy szkoły naszych dzieci organizowane są bale, takie z szykanami, oprawą muzyczną, słodkim bufetem, nierzadko wodzirejem lub animatorem. Zwykle to sprawka rodziców, którzy chętnie włączają się w przygotowanie i zabezpieczenie przedsięwzięcia, nawet jeśli tylko kulinarnie lub finansowo. Szukając stroju dla Julka, mieliśmy zagwozdkę, jak nie dać się wciągnąć w korowód kreacyjnych podobieństw i zachowując unikalność przebrania, uczynić je możliwie najbardziej zgodnym z nosicielem. Mm, ten błysk w oku, aparycja. No, dość o mnie. I zanim zapytam, co u ciebie, wyjaśnię, że Julkowi najbardziej odpowiadała z proponowanych postać Einsteina. Po przebraniu czuł się tak swobodnie, że przyszło mi do głowy skóra zdjęta z Alberta. Najtrudniejsze okazało się dla Julka wejście pośród imperialnych szturmowców i innych Spidermanów. Początkowo został nawet uznany za doktora, prawdziwego lekarza. Szczęściem skończyło się na dobrej zabawie młodego Einsteina z rówieśnikami, z wzajemnością. O śmierć, nagłą i niespodziewaną, otarłem się później, bo w starszych klasach już nie bale, a prawdziwe dyskoteki są. A przypomniał mi się dyskotekowy rekwizyt mej młodości, ten do utrzymania odległości szkolnej podczas tańczenia z dziewczyną, w tym przypadku z chłopcem. Cudem jakimś opamiętałem się. Nie mam pewności, czy świat podziela tę radość, ale czytasz dzięki temu ten wpis. No i last but not least, łyżka dziegciu w tej beczce miodu. Chodzi o bal karnawałowy w przedszkolu. Z okazji obchodów stulecia odzyskania niepodległości, jakkolwiek formalnie już minionych, bal miał mieć rys patriotyczny. Dzieciom miano sugerować, aby przebierały się w związku z tym w stroje ludowe. Podobno, ja sam tego nie widziałem, panie w przedszkolu były tak przebrane w czasie balu.
Pomijając brak jakiegokolwiek merytorycznego uzasadnienia, z braku możliwości odwołania się do nieistniejących tradycji, w których akurat, czy to w zapustach, czy w karnawałowych igraszkach, stroje ludowe zwyczajnie się nie pojawiały, chyba że ktoś widział lud za lud się przebierający, pozostaje wielki niesmak miękkiej, patriotycznej ideologizacji. I to już na poziomie przedszkola. Psikus w tym natomiast jest taki, że bycie księżniczką w rozumieniu naszych dziewczynek to chyba stan umysłu. Świadczy o tym fakt, że tworząc książęce kreacje nie stroniło od przebierania się również na ludowo. Przypadkiem dysponują jednym takim strojem. Jest taki piękny i taki bawarski. Już widzę tę zadymę, która miałaby miejsce, gdyby dziewczynki poszły tak, wedle własnego pomysłu ubrane, na przedszkolny bal. Ile musiałbym się natłumaczyć? Piszę, bo lubię. Nagrywam, bo mogę. Słuchasz, bo wspierasz. Żonaty i dzieciaty kropka p l. Blog audio.